Cześć kochani, zbliża się nowy rok. Prawie każdy z nas ma jakieś plany, cele, marzenia na przyszły rok, ale czy każdy je spełnia? Otóż nie. Większość ludzi odpuszcza, zaczyna coś i tak samo szybko kończy. Przede wszystkim brakuje nam wytrwałości, a ten czynnik jest najważniejszy w osiągnięciu sukcesu. Dlatego przede wszystkim w nowym roku życzę Wam, abyście mieli dużo wytrwałości w osiąganiu swoich celów, dążyli do rzeczy niemożliwych i spełniali swoje marzenia. Pamiętajcie, że to jak żyjemy przeważnie siedzi w naszych głowach i to jak myślimy, to co robimy codziennie ma wpływ na naszą przyszłość. Często wystarczy tylko zmienić myślenie i podążać mądrze do swoich potrzeb. Nie marnuj swojego czasu na jakieś pierdoły, bo masz tylko jedno życie i to jak je przeżyjesz zależy tylko od ciebie. Żadna osoba nie przeżyje go za ciebie. Więc ruszaj i idź przez nie tak, jak ty tego chcesz, a nie ludzie z twojego otoczenia. W dzisiejszych czasach możesz mieć wszystko tak naprawdę, ale żeby się udało, musisz być człowiekiem pewnym siebie, wiedzącym czego chce i stawiać kroki w przód, codziennie, bez żadnych wymówek. A wtedy gwarantuję ci, że się uda. Nie słuchaj ludzi, którzy cię ograniczają i dają złudzenie, że spotkasz się z porażką. Słuchaj siebie. Jeżeli tego chcesz, to bierz to od życia. Ucz się, ucz się, trenuj, jedz zdrowo, kochaj, bądź szczęśliwy i zarażaj innych uśmiechem. Tego Ci życzę w tym jakże wspaniałym, nadchodzącym nowym roku. Szczęśliwego nowego roku i życzę Wam zajebistej zabawy.